Gram. Elo.
Pa, ale poziom przypału mamy teraz. Ale przypał będzie. Nie! Skąd? Nie wiem, skąd oni się biorą nagle. W kukurydzy się kampi.
Wysyłam dla moich wszystkich znajomych. Za dużo kliknięć.
Ale tu jakiś bot jest. Czemu to jest jakiś bot?
Wiktorgu każdy może. A możesz mnie dodać do znajomych? Proszę. Okej, to dam ci suba.
Jak on miał koronę? No i masz sto miśkoinów, czyli brakuje ci jeszcze sto.
Dwa lata temu. Lubię cię.
Rudson. O nie! Ma egzotyka!
Ja dziś przez przypadek wydałem sto pięćdziesiąt fałdolców. K siedem.
Ej!
Prawda. Gmar dla mnie to jest podróba snajperki. W rundzie zrobić save.
O, ale headshot.
Kończyć pa fajny stream.
Siemka.
Mogę zaprosić.
Poczekaj chwilę, gram przecież teraz, tak?
O to super. Okej.
Ej!
Skor.
Uuu. Ale tu jest jeszcze, jeszcze ziomal jest. Tylko nie wiem gdzie dokładnie. Strzelał ze snajpy.
Można zagrać za różę Teddy. Lubisz mnie.
O, młota miał.
Siema.
Muszę iść po młota. O, co? Nie, no te heavy snajpy najgorsze. Deku.
Bardzo dobrze ci idzie. Skor.
Kurna! Musiał tu wylądować. Mają te kurna perki z dupy, no. Heavy sniper jest. No nie trafiłem. Nie, te snajperki nie chodzą u mnie dobrze. Ted Teddy. Skąd? Ja go... A tam jest. Uuu!
Czemu jak ob... Skor.
O, chyba ktoś ma egzotika.
Wykrzyknik. Skor.
Już nie.